Tak rozpędzony Paryż, bo to, że oni w piłkę potrafią grać, to, że mają fantazję, że mają młodych, niesamowicie świetnych piłkarzy, ale to, jak oni wyglądali w ostatnim meczu sezonu pod względem fizycznym, szybkościowym, to jest coś nieprawdopodobnego. Inter nie potrafił czysto piłkarsko się przeciwstawić, ale też nie potrafił się przeciwstawić temu permanentnemu, wysokiemu pressingowi Paryża od pierwszej do ostatniej minuty. To było coś nieprawdopodobnego. Jeżeli ja widzę w osiemdziesiątej minucie czy w siedemdziesiątej piątej, kiedy wynik spotkania już jest rozstrzygnięty, jak Dembele stojący na szesnastym metrze, gdzie piłka jest na piątym metrze i wznawia Sommer czy Acerbi długim podaniem, a Dembele staje, jakby miał się ścigać na sto metrów czy na sześćdziesiąt metrów, jakby było zero zero
Jakby było zero zero.
Jakby musieli odrabiać straty wręcz.
i biega po tym polu karnym, biega po tym polu karnym, chcąc w pojedynkę, można powiedzieć, założyć pressing. No, Inter nie był w stanie utrzymać tego tempa, nawiązać w ogóle do tego tempa od pierwszej minuty. Po prostu P S G było tego wieczoru tak świetne, że nie wiem, czy jest dzisiaj zespół w Europie, który byłby w stanie się w tym wczorajszym meczu przeciwstawić.